Ostatnia prosta przed galą GROMDA 21 po mojej lewej i prawej stronie bohaterowie walki wieczoru, pojedynku, do którego jeszcze nie doszło podczas pięcioletniej historii organizacji GROMDA rywalizacji walk na gołe pięści. Jest to dosyć zaskakujące, bo obaj mają na swoim koncie stoczonych aż 20 walk w tej najbrutalniejszej formule. Zacznę od lewej, od underdoga VASYL oraz po mojej prawicy BALBOA. Witam panów serdecznie. To takie luźne pytanie na początek, VASYL.
Siemanko wszystkim.
Cześć, witam wszystkich.
Witam, witam serdecznie. VASYL, do ciebie krótkie pytanko. Jak samopoczucie na ostatniej prostej?
Zajebiście. Lepiej niż do walki.
Okej, czyli jest tutaj jest dobrze, tutaj jeszcze trzeba trochę porozkręcać. BALBOA, jak u ciebie?
U mnie też wszystko dobrze, przygotowania świetnie, zdrowie jest, także już nie mogę doczekać się jutra.
Bartku, cieszysz się, że dochodzi w końcu do tej konfrontacji z Wasylem, bo tak jak zaczynałem i mówiłem o tym, to jestem sam zaskoczony, patrząc na historię organizacji GROMDA, że dwóch zawodników, którzy cały czas znajdują się w ścisłej czołówce tych rankingów rywalizacji walk na gołe pięści, jeszcze nie miało okazji ze sobą rywalizować.
Tak, cieszę się, bo myślę, że przede wszystkim kibicom należała się ta walka, bo długo na nią czekali, zawsze gdzieś tam się upominali o tą walkę, także no ja tym bardziej się cieszę, że w końcu rozstrzygniemy, który z nas jest lepszy.
VASYL, do ciebie to samo pytanie kieruję. Czy cieszysz się z tego powodu, że właśnie dojdzie do tej konfrontacji z Balboą i można zamknąć wszelkie spekulacje, kto być może jest numer 2 w tym momencie i kto powinien dostać szansę rywalizacji po raz kolejny o pas mistrzowskiej organizacji GROMDA?
No ja się też bardzo cieszę, że takie coś się wydarzyło. Dawno już to mnie musiało wydarzyć. No i co? Fajnie. Jutro będzie fajna waleczka.
Obaj macie bogatą historię w organizacji, natomiast Bartku, czy ty masz takie wrażenie, że biłeś się z lepszymi zawodnikami niż bił się VASYL? Czy podpisałbyś się pod takim stwierdzeniem, że to twoje doświadczenie jest doświadczeniem większym, jeśli chodzi o tę formułę rywalizacji?
Myślę, że kilku lepszych by się trafiło. I tak, oczywiście właśnie podpisuję się pod tym, co powiedziałeś, że biłem się z lepszymi zawodnikami.
W twoim rekordzie. Jaka jest odpowiedź?
A ja powiem tak, ja nigdy nie biłem się ze słabymi zawodnikami. U Bartka tam było z parę osób takich, że tam szybko ich skończył, a ja zawsze miałem takie mocne walki do samego końca.
Ja tego też nie powiedziałem.
No to tutaj jest dyskusja pewnie otwarta. BALBOA, wielu kibiców pisze, kibicując tobie przed tym pojedynkiem, że ty jesteś zawodnikiem, który w końcu może nauczyć zawodnika, z którym wejdziesz do ringu 4x4, pokory. Czy też uważasz, że trochę tej pokory Wasylowi by się przydało? Bo VASYL po niektórych swoich odpowiedziach w mediach społecznościowych, czy też po swoich wywiadach albo niektórych zachowaniach w ringu 4x4 zbierał sromotny łomot, jeśli chodzi o odbiór medialny. Czy uważasz, że też taka lekcja pokory, ale na sportowo przydałaby się Wasylowi?
Słuchaj, ja nikogo nie będę uczył niczego. Wejdę do ringu, zrobię swoje.
A to, czy się mu należy, czy nie, to tak naprawdę nie jest mi oceniać. Mogą mi się niektóre rzeczy nie podobać, które robił, które mówił, ale jakby zostawiam to dla siebie.
Okej, czyli tutaj nie rozwiniesz tej myśli, które rzeczy zwróciły twoją uwagę. Odbiję do ciebie, VASYL. Czy ty czujesz taką presję, że wiele oczu skierowanych jest na ciebie, na twoją osobę, ze względu na to, że właśnie ta sympatia jest po stronie Balboa, ty jesteś zawodnikiem, który tutaj w opinii wielu jest zawodnikiem, który najlepiej jakby tę konfrontację przegrał?
No właśnie nie czuję żadnej presji. Na mnie zawsze wszyscy się tak patrzą, jak ty mówisz. I co, bo jutro wychodzę, robię robotę i tyle. Ja wiem, że wszyscy tam moi przyjaciele, wszyscy są za mną. I co? I to mi wystarczy. A jakieś tam fejkowi ludzie albo coś, to i tak nieważne.
Mieliśmy za sobą bardzo długi stare-down, jeden pewnie z dłuższych w historii organizacji GROMDA na tym face to face. Zerkaliście sobie głęboko w oczy, nie widziałem praktycznie mrugnięcia, nie spuszczaliście z siebie oczu. Czy tutaj jest też taki trochę podtekst braku sympatii w tym pojedynku, że nie chodzi tylko o rywalizację sportową, ale też na tej kanwie gdzieś prywatnej nie ma pomiędzy wami wielkich emocji, wielkiej przyjaźni. Z niektórymi zawodnikami pewnie masz lepsze relacje, natomiast czy jest też taka pozasportowa trochę złość do tego, żeby tutaj skrzyżować rękawice z Wasylem?
Znaczy wiesz, ja tutaj z nie wszystkimi zawodnikami, wiesz, więcej rozmawiam, z niektórymi więcej, z niektórymi mniej. Tak naprawdę z żadnym się tutaj nie przyjaźnię, bo ja do Gromdy zawsze to powtarzałem, przyszedłem walczyć, to jest moja praca, a nie szukać przyjaciół, bo ich mam, więc no nie.
To krótkie pytanie, czy czujesz sympatię do Wasyla, czy nie?
Nie czuję, nie, albo odpowiem ci tak, czy czuję sympatię? Na pewno nie czuję jakiegoś, wiesz, złej krwi między nami. Wchodzę do ringu po prostu czysto sportowo, udowodnić, kto jest z nas lepszy.
VASYL, do ciebie to samo pytanie skieruję. Czy są jakieś takie negatywne emocje, które czujesz w stosunku do Bartka?
Ja tak samo nie czuję negatywnych emocji, po prostu Bartek też mówił, przyszedłem też tutaj, żeby walczyć i co? I wiedziałem, że to się w końcu się wydarzy i co? I będzie dobra walka i tyle, a tak to nie mamy jakiejś złej krwi albo coś.
To przejdźmy do tych wartości sportowych. Jeśli tutaj mamy sprawę w jakiś tam sposób wyjaśnioną, jakbyś miał zwrócić uwagę na słabości albo na te elementy, które u Wasyla zwracały twoją uwagę, to jakie to są punkty w tych pojedynkach przegranych albo w tych słabszych występach Wasyla, które zwróciły twoją uwagę?
Oglądaj jutro walkę uważnie i będę starał się ci to wszystko wypunktować.
Ale są takie.
A dzisiaj, tak, na pewno każdy z nas, u mnie VASYL też pewnie jakieś słabsze punkty znalazł i będzie próbował jutro to wykorzystać i okaże się, który z nas zrobi to lepiej.
VASYL?
Ja też jestem takiego zdania. <laughs> Co to dużo mówić.
Wiele osób zwraca uwagę na to, że Bartek, twoim największym atutem w pojedynkach jest eksplozywność, dynamika, szybkość. Natomiast czy te przygotowania przed walką z Wasylem i te wyciągnięte wnioski po tych pojedynkach, które nie poszły na twoją korzyść, przed tym występem na gali GROMDA 21 w jakiś sposób znacząco się różniły? Czy to był pewien schemat, który zachowujesz i który jest niezmienny, czy jednak trzeba było wyciągnąć parę wniosków? Jutro zobaczymy efekty tych cięższych przygotowań albo zmodyfikowanych przygotowań.
Myślę, że zmodyfikowanych na pewno dużo zmieniłem, bo już przed ostatnią walką zmieniłem trenera, przygotowuję się teraz pod okiem Piotra Wilczewskiego. Potrzebowałem zmiany, czułem się wypalony, znowu mam głód, znowu chce mi się trenować i znowu czuję, że mogę sięgnąć w końcu po ten swój wymarzony pas, ale wiadomo, najpierw walka z Wasylem i na tym się skupiam.
Czytając komentarze odnośnie tego pojedynku i potencjalne analizy, przeglądając, jak może wyglądać ta walka, niektórzy zwracali uwagę na to, że im dalej w las, im ten pojedynek będzie dłuższy, tym mogą być dla ciebie to większe problemy. Czy pod tym kątem kondycyjnym też możemy być spokojni, że jeśli ten pojedynek będzie trwał długo, jeśli wypłyniemy na głębokie wody, na przykład do tej nielimitowanej rundy piątej, to też Bartłomiej Domalik, BALBOA będzie na to gotowy, przygotowany i może tutaj również zaskoczyć Wasyla, także VASYL nie ma co liczyć na to, że w późniejszym etapie rywalizacji Bartek spuchnie.
Liczyć nie ma w ogóle nie może nawet na zwycięstwo, bo wygram walkę ja, a jeśli chodzi o kondycję, okaże się jutro, ale naprawdę robiliśmy wszystko, żeby ta kondycja była, nawet jeśli by ta walka potrwała więcej niż sobie zakładam. Jak widać, chyba też schudłem troszkę, zrzuciłem troszkę kilogramów. Na pewno to też będzie miało wpływ na tą moją kondycję.
VASYL, pytanie do ciebie, jak wyglądały te przygotowania i czy te przygotowania były specyficzne właśnie pod BALBOA i jego atuty, bo tak jak mówiłem, dynamika, szybkość, pojedynczy cios, umiejętność składania kombinacji, zrywania tempa, to zdecydowanie zwraca uwagę. Na to trzeba w jakiś sposób znaleźć narzędzia i rozwiązać tę zagadkę pod tytułem BALBOA.
No, przygotowania wyglądały dobrze z moim trenerem Hubertem Sorok. Co, patrzyliśmy tam jego dobre strony, jego złe strony, wszystko tam jest wyszlifowane.
No, też przerobiłem dobre treningi i co? <laughs> I co jeszcze powiedzieć? Będzie dobrze.
Jesteś gotowy. Tyle możemy z tego wywnioskować. Ja chciałbym wrócić do jednego z pojedynków ostatnich Wasyla, po którym spadła na niego lawina krytyki, mianowicie gdzieś przedostatni, ale jeden z ostatnich pojedynków, czyli to był przedostatni, bo ostatni był wygrany, tak?
Nie, przedostatni. Przedostatni. Ostatni był dobry, ostatni był normalny.
Natomiast o te przewinienia Wasyla w tych starciach. Jak ty jako zawodnik walczący w tej formule walk na gołe pięści zerkasz na takie zachowania, czy jesteś w stanie to argumentować albo gdzieś tłumaczyć ferworem walki, czy jednak w sportowym sznycie, w sportowym życiu jednak te zasady trzeba trzymać do końca i nie ma tutaj na to żadnego usprawiedliwienia?
Zasady trzeba trzymać, ale myślę, że ta formuła walki jest taka, która gdzieś tam zawsze blisko faulu się kręci. Mi pewnie też gdzieś tam czasami zdarzyło się, może nie celowo, ale właśnie w ferworze walki sfaulować przeciwnika. Także no, aż tak krytycznie jakoś na to nie patrzę, ale na pewno gdyby trafiło na mnie, to na pewno bym się odgryzł.
O, widzisz, i tutaj mamy punkt zaczepienia, także VASYL, musisz wystrzegać się takich błędów, bo pojedynczy cios BALBOY trochę ważej, musisz być na to gotowy. Natomiast czy ty masz jeszcze słówko po tym już dłuższym czasie od tego faulu wytłumaczenia, dlaczego do tego doszło i jak sobie to...
Wiesz co, bo to już stara walka, już dawno z Siwym tam też gadaliśmy, tak, że czasem w trakcie walki może coś się takiego wydarzyć albo coś. Ja też tam mówiłem, że nie byłem sobą w trakcie tej walki i później po ostatniej walce też walczyłem, myślę, że normalnie nie robiłem jakichś faulów i na tej walce też nie zamierzam jakichś faulów robić. Normalnie wychodzimy, sportowa walka i tyle. Tak?
BALBOA, ja mam do ciebie pytanie. Czy ty myślisz, że jesteś zawodnikiem, który jednym ciosem jest w stanie posłać na deski, znokautować Wasyla? Czy tutaj będzie potrzeba właśnie składania kombinacji, czy jedna bomba wystarczy? Że te twoje pięści są wystarczająco ciężkie, żeby jednym ciosem znokautować Wasyla, który uchodzi za twardziela?
Myślę, że mógłbym go znokautować jednym ciosem, ale wiadomo, nie na pewno na taki cios się nie nastawiam, bo moim atutem właśnie są te kombinacje i kumulacja tych ciosów, po których właśnie z reguły przeciwnicy padali na matę.
VASYL, w drugą stronę, czy myślisz, że pojedynczy cios ten pojedynek może zakończyć z twojej strony?
Też myślę, że tak. Mam pewność w swoim ciosie, też mam pewność w swoim twardej głowie. Także co?
Myślę, że będzie dobra waleczka i będzie dobrze.
Jeśli miałbym zapytać o predykcję, jak spodziewacie się, że ten pojedynek będzie wyglądał? Czy nastawiacie się na długą konfrontację, długą walkę, długi dystans, czy po prostu pierwsze minuty walki, pierwszy cios, pierwsza konfrontacja, pierwsze zderzenie da odpowiedzi na te pytania? Jaka jest taka wizualizacja jutrzejszego starcia u Bartłomieja Domalika?
Nie powiem ci tutaj dokładnie na to pytanie, bo
Niespodzianki zostawiamy w kieszeni.
wiesz, niespodzianki zostawiamy w kieszeni i na pewno będę gotowy na długi pojedynek, jeśli by taki był.
VASYL, twój wymarzony scenariusz, to zapytam w ten sposób.
No, mój wymarzony scenariusz skończyć jak najszybciej pojedynek, ale wiadomo, że na takim poziomie to będzie ciężko zrobić, bo są obaj dobrze przygotowani i co? Ale myślę, że jestem gotowy do najgorszych scenariuszy i będzie dobrze.
VASYL, mówiłeś na początek, że nie ma dużej presji, natomiast ja dostawałem takie informacje, że podobno jutro spora grupa twoich kibiców ma zameldować się na trybunach, także tutaj plamy dać nie można.
No, moi przyjaciele przyjadą, ale wiesz, przyjaciele to są przyjacielmi i są na dobrze, i są na złe, także nie mam presji.
Bartek, do ciebie jeszcze na koniec pytanko dotyczące pasa mistrzowskiego. Czy w ogóle zaprzątasz sobie tym głowę, siedzi ci to w głowie, żeby stoczyć kolejną rywalizację o ten laur najwyższy w organizacji GROMDA, czy na razie jest zadanie podczas Krwawego Piątku z numerem 21, a potem będziemy myśleli co dalej?
Oczywiście, że na razie jest na celowniku VASYL i nie patrzę w przód, bo jak to mówiło się, indyk myślał o niedzieli. Także że myślę na razie o jutrzejszym pojedynku. Wiadomo, ten pas gdzieś tam w głowie siedzi, ale troszkę zmieniłem podejście i podchodzę do tego z chłodniejszą głową. Na pewno jestem zdecydowanie bardzo dobrze przygotowany i pewny siebie przed tym pojedynkiem, pewny swojej wygranej.
To jeszcze jedną zakulisową informację wyciągnę. Na każdym trailerze chodziłeś z takim siniakiem na głowie. Pojawia się uśmiech u Bartka Domalika, także możesz powiedzieć, co tam się wydarzyło. Czy były trudne treningi, przygotowania, czy jednak coś innego się przydarzyło?
To było w trakcie kręcenia tego traileru, gdzie tam łapałem ten baseball, który miał mnie uderzyć. Kręciliśmy tą scenę może z 50 razy i w końcu raz nie udało mi się go złapać. Dlatego później miałem guza na czole.
VASYL, musisz uważać, bo głowa Bartka jest naprawdę twarda, nawet cios od kija baseballowego przyjmuje i jest w stanie kręcić dalej sceny, także musisz być gotowy na wszystko. Panowie...
Podobno na końcu był złamany, jak sprawdzili.
I był metalowy. VASYL, uważaj.
Ja butelką też dostawałem. <laughs>
Wiesz, butelka, metalowy kij to jest dosyć spora różnica. Na koniec, panowie, jeszcze do was prośba o krótką wiadomość. Do siebie i do kibiców, dlaczego warto jutro oglądać galę GROMDA 21, a przede wszystkim starcie wieczoru, wasz pojedynek, który będzie wisienką na torcie. Zacznę od tego, który pojawiał się na scenie jako pierwszy. VASYL.
A ja?
Tak.
A. No co, zapraszam was jutro do pojedynku. Na pewno będzie mocny, fajny, krwawy. I co, oglądajcie, bo to tego warte. Widzimy się jutro.
Na pewno warto oglądać jutrzejszą Gromdę. Myślę, że cała karta zapowiada się ciekawie, a nasz pojedynek, na który czekało bardzo dużo kibiców, to wisienka na torcie, także zapraszam.
GROMDA 21. Przypominamy, pod adresem GROMDA.tv możecie zakupić dostęp do systemu pay-per-view. Zobaczycie całą rozpiskę, fantastyczną rywalizację Polska kontra reszta świata. Wszystko zostanie zwieńczone tym starciem, którego jeszcze w trakcie pięcioletniej historii organizacji GROMDA w walkach na gołe pięści nie widzieliśmy. Kto będzie górą? VASYL czy BALBOA? BALBOA czy VASYL? Odpowiedzi już w piątek, krwawy piątek podczas gali GROMDA 21. Panowie, serdecznie dziękuję za dzisiejsze spotkanie i widzimy się już w ringu 4 na 4.
Dzięki.
GROMDA 21. Polska siła! Już 30 maja w piątek. Na żywo w pay-per-view na gromda.tv.